Długo czekałem, ale się doczekałem. Jako niepoprawny optymista i zwolennik ARM do codziennej pracy z wypiekami na twarzy oczekiwałem premiery nowego Snapdragona X Elite. Może nie dlatego, że oczekiwałem rewolucji i zatrzęsienia na rynku laptopów z Windowsem, ale po ludzku chciałem, aby pojawił się godny konkurent architektury ARM od Apple. I tak z perspektywy osoby, a raczej osób, bo wliczam to także swoją żonę, chciałem opowiedzieć wam o mojej tygodniowej styczności z Asusem VivoBook S piętnaście, czyli jednym z pierwszych laptopów z nowymi procesorami ARM od Qualcomma. Może jeszcze na wstępie zaznaczę, aby było wszystko jasne. Długo czekałem na możliwość przetestowania dla was tego urządzenia, co wiązało się z chęcią poznania wszystkich możliwych materiałów na polskim i zagranicznym YouTubie na temat tego urządzenia. Dlatego też z przyjemnością obejrzałem także ostatni materiał Piotrka, w sensie Liptona, który z perspektywy znawcy x osiemdziesiąt sześć świetnie wyjaśnił i przedstawił problemy, a zarazem zależności występujące za sprawą wieku dziecięcego ARM oraz potencjalnych problemów emulacji. Z drugiej strony mamy także chociażby taki materiał Dave dwa D, który znacznie optymistycznie podszedł do sprzętu, a ja, cóż, będę gdzieś po środku. I ostatnia rzecz przed przejściem do faktycznego materiału z omówieniem VivoBooka wraz z nowym C P U. Od dnia premiery MacBooka Air M jeden w dwa tysiące dwudziestym roku zaczęliśmy z żoną sukcesywnie przechodzić na ARM, co poskutkowało tym, że teraz w połowie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego nasze główne i jedyne urządzenia do pracy to właśnie komputery działające na architekturze ARM od Apple'a. Każdy w najmocniejszej konfiguracji, jaki był w momencie zakupu. MacBook Air M dwa, MacBook Pro M jeden Max czy Mac Studio z M jeden Ultra. No to teraz jak już macie punkt odniesienia, możemy przejść do konkretów. Zacznijmy od tematu Asusa VivoBook S piętnaście. Snapdragon X Elite przyszło mi testować na tegorocznym modelu. Tak tego samego miał na testy Lipton oraz Dave dwa D, choć jak się okazuje, co kraj to obyczaj, a co urządzenie to inna wartość, do tego przejdziemy za chwilę. Sam VivoBook S piętnaście to nic innego jak odpowiednik omawianego jakiś czas temu MacBooka Air piętnastocalowego. Choć za sprawą trochę innych proporcji ekranu, zamiast szesnaście do dziesięciu, szesnaście do dziewięciu, sprzęt wydaje się jakby mniejszy i bardziej konkurencyjny dla MacBooka Air trzynastocalowego, więc w materiale będę nawiązywać do niego. Co niewątpliwie przykuwa wzrok do tego urządzenia to ekran. W przeciwieństwie do MacBooka Air nie mamy tutaj klasycznego I P S L C D, a jak na swoją półkę cenową więcej niż dobry panel O L E D nie sześćdziesięciohercowy, a ze stu dwudziestohercowym poziomem odświeżania. Jest to dokładnie ten sam wyświetlacz znany wcześniejszych modeli z Intelem czy A M D. piętnaście przecinek sześć calowy panel w rozdzielczości dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt na tysiąc sześćset dwadzieścia pikseli, co daje nam rozdzielczość trzy K. I cóż, nie jest to może najlepszy ekran O L E D, z jakim kiedykolwiek miałem styczność, jednak w laptopie w takiej półce cenowej to chyba najlepsze, co można było dostać, mimo błyszczącej matrycy. Te w stanowczej większości dominują w tego typu urządzeniach, typowa jasność na poziomie czterystu nitów oraz w trybie manualnym w H D R mamy możliwość dobicia do sześciuset. Ot w tym segmencie jeden z mocniejszych elementów sprzętu.
I ja jestem też świadomy, że oczywiście na rynku pojawiają się O L E D matowe, natomiast tak jak powiedziałem przed chwilą, w głównej mierze mamy do czynienia z ekranami O L E D-owymi z błyszczącą matrycą. Drugi temat to konstrukcja. Sprzęt w głównej mierze wykonany jest z aluminium, jest jak na swój rozmiar niesamowicie lekki, bo waży niespełna półtora kilograma, ma solidną ilość portów jak na swoją wagę oraz wymiary w postaci dwóch portów U S B trzy dwa pierwszej generacji typu A, dwa porty Thunderbolt cztery, jedno H D M I dwa jeden oraz gniazdo Combo Jack trzy i pół milimetra plus dodatkowo czytnik na karty pamięci. Zatem biorąc pod uwagę rozmiar i grubość tego urządzenia, pod względem portów Asus deklasuje MacBooki. A do tego miły dodatek w postaci możliwości zasłonięcia kamerki. Proste, proste. Głupie? Ano nie. Klawiatura, mimo iż wygodna do pisania, czuć, że nie jest to element klasy premium, co sugeruje dosyć luźne umiejscowienie, a podświetlenie R G B w laptopie skierowanym do pracy biurowej, cóż, po co? Nie wiem. Ogólnie jakość wykonania jest dobra, choć jak to ja mam kilka zastrzeżeń. Mianowicie klapa ugina się pod lekkim naciskiem, czego nie jesteśmy w stanie zaobserwować w przypadku MacBooka Air, no i niesymetrycznie ulokowany gładzik. Dla mnie osobiście psuje to całą estetykę urządzenia. No i te wlepy producentów na stosunkowo ładnym laptopie. A ostatnim filmem Asus przyzwyczaił mnie do czegoś innego. Patrząc jednak na całokształt jest ok, nawet więcej niż ok, tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że urządzenie spełnia standard wojskowy klasy M I L S T D osiemset dziesięć H. Za to w temacie audio jest naprawdę ok. I tak nie jest to może poziom szesnastocalowego MacBooka Pro, bo raczej z tym urządzeniem nie będzie konkurować, ale na pewno bliżej mu do MacBooków Air trzynasto bądź piętnastocalowych. Prawdę mówiąc, moje patologiczne uszy każą powiedzieć, że nie jest mu za daleko. Jakkolwiek kuriozalnie to nie zabrzmi, logo Harman Kardon na obudowie nie wzięło się znikąd. Asus dodatkowo w swoich materiałach promocyjnych mówi o technologii inteligentnego wzmacniacza. Czy to działa, czy nie działa, prawdę mówiąc nie wiem, ja tylko wypowiadam się na temat tego, jak te głośniki brzmią, a brzmią naprawdę ok. Omawiany dzisiaj model to bazowy Snapdragon X Elite, czyli dokładnie dwunastordzeniowy procesor dwunastowątkowy z taktowaniem zegarów trzy przecinek czterdzieści dwa gigaherca i jak to przystało na Qualcomma z układem graficznym Adreno. Przylutowany trzydzieści dwa gigabajtów RAM L P D D R pięć X oraz jeden terabajt dysku S S D N V M E. I tutaj pojawia się pierwsza ciekawostka. Co program to inne odczyty prędkości. A S S D Benchmark pokazywał jedno, a Crystal pokazywał drugie. Zatem wyliczymy średnią i będziemy wiedzieć, w jakim miejscu się znajdujemy. Do pozostałych elementów specyfikacji przejdziemy za chwilę. Co by nie mówić na temat samej specyfikacji, bateria w nowym Asusie VivoBook S piętnaście to jasny sygnał w stronę Apple'a, hej, liczę się w walce z A R M. Około cztery pięć godziny przy obciążeniu, od dziesięciu do czternastu godzin pracy biurowej oraz lekkiej konsumpcji treści. Pod względem baterii jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Przez cały okres testów miałem jasność ustawioną na poziomie pięćdziesiąt procent, I nie jest to może osiemnaście godzin deklarowane, tak czternaście wynik to mimo wszystko moim zdaniem wynik jak najbardziej imponujący. Tym bardziej biorąc pod uwagę fakt, że jest to tylko o jedną godzinę krótszy wynik, jaki udało mi się wycisnąć na MacBooku Air piętnasto czy trzynastocalowym. Za to bezapelacyjnie należy się ogromny szacunek i pod względem baterii i długości żywotności działania na jednym cyklu ładowania jest to poziom jak na start bez problemu zbliżający się do tego, co oferuje ARM od Apple. Mimo iż laptop nie jest niesłyszalny, choć raczej przypisałbym go do tej cichszej grupy urządzeń, da się wyczuć wiatraki. Spoczynkowo podczas oglądania filmów bądź jakiejś bardzo delikatnej konsumpcji treści okolice dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu decybeli, przy obróbce zdjęć zbliżaliśmy się do trzydziestu, a przy obciążeniu układu graficznego był to poziom czterdzieści czterdzieści dwa. Jak na start moim zdaniem jest bardzo dobrze, no bo rzecz jasna pamiętajmy proszę, że oceniamy tutaj urządzenie dosyć świeże, procesor dosyć nowy, który jeszcze nie zadomowił się, a deweloperzy w najbliższych miesiącach będą się dwoić i troić, aby udoskonalać ten procesor i modyfikować aplikacje oraz programy tak, żeby nie tylko odpalać je natywnie, ale w skrajnych przypadkach skupić się na emulacji. No to temat samego C P U. Jak wspomniałem wcześniej, omawiany model to wersja bazowa. Patrząc na cenę ogólnie wydaje się, co ja wiem, z perspektywy użytkowników Apple'a powiem ok, szczególnie uwzględniając panel O L E D sto dwudziestohercowy, uwzględniając czasy pracy na baterii, stosunkowo spory dysk terabajtowy oraz trzydzieści dwa gigabajty RAM. Biorąc pod uwagę zastosowanie stricte domowo-biurowe z niewielkim obciążeniem, jest to sprzęt, który niebezpiecznie może się zbliżyć do tego, co oferuje MacBook Air z procesorami M jeden, M dwa czy M trzy. Wiadomo, tutaj o systemie nie będziemy mówić, co kto lubi, jeden lubi macOSa, drugi lubi Windowsa. Z drugiej strony krzywdzącym byłoby zestawienie tego urządzenia jeden do jednego z MacBookami. I pal licho już ten sam system operacyjny. Snapdragon X Elite to nowość na rynku. Produkt z ewidentnymi problemami wieku dziecięcego, a architektura ARM jest udoskonalana w MacBookach od czterech lat. I tak zgadzam się w stu, a nawet dwustu procentach. To nie jest sprzęt do grania, wręcz powiem absolutnie nie jest to sprzęt do grania, a przynajmniej na moment przygotowania tego materiału. Ba, mam wrażenie, że w momencie przygotowania tego materiału nie powiem, że jest to pierwszy wybór do pracy kreatywnej. A wszystko to za sprawą, tak jak powiedziałem, wieku dziecięcego i emulacji, która chwilami jest konieczna. Raz działa lepiej, raz gorzej, a czasami nie działa wcale. Przypominam, że z tego typu problemami borykał się pierwszy MacBook Air wydany w dwa tysiące dwudziestym roku. Zatem z perspektywy momentu wydania procesora ciężko mi negować ten procesor, bo doskonale pamiętam, że cztery lata temu niejednokrotnie spotykałem się z podobnymi problemami u Apple'a. Dlatego, tak jak powiedziałem, krzywdzącym jest zestawianie tego urządzenia jeden do jeden z ARM od Apple'a, czy nawet procesorami natywnie odpalającymi programy x osiemdziesiąt sześć. Ot jest to nowość, która potrzebuje czasu. I tak, suche testy w benchmarkach przygotowanych stricte pod A R M jasno pokazują, jest potencjał, bo takie wyniki w Geekbenchu sześć Są to okolice M trzy Pro. Układ graficzny na ten moment odłożymy na bok. Tak nieprzystosowane aplikacje bądź programy, nie wszystkie działają tak, jak moglibyśmy oczekiwać. I nie zrozumcie mnie źle. To, co dostałem na start, przeszło moje najśmielsze oczekiwania, szczególnie z perspektywy użytkownika ARM Apple'a i pamiętnych niedoskonałości podczas ich wyjścia. Asus Vivo S piętnaście z bazową wersją X Elite to niewątpliwie godny rywal ARM i całkiem pozytywne spoglądanie w przyszłość rynku Windowsa na takiej architekturze. Krótko mówiąc, to więcej niż spodziewałem się po debiucie samego hardware'u. Od poziom zbliżony do tego, co było jeszcze cztery lata temu u konkurencji. Zatem podsumowując, jeżeli lubisz i nie wyobrażasz sobie pracy na innym systemie niż Windows, komputer używasz głównie do pracy biurowej, multimedialnej, czy jakby to powiedzieć ogólnikowo, ogólnie domowej rozrywki, Vivo S piętnaście ze Snapdragonem X Elite będzie dla Ciebie czymś całkiem zbliżonym do MacBooków Air z procesorami M jeden, M dwa czy M trzy. A jeżeli liczysz, że na ten moment może stać się narzędziem do profesjonalnej pracy, to dobrze, że liczysz, bo za chwilę może się tak stać. Patrząc stricte na elementy sprzętu w postaci ekranu OLEDowego sto dwadzieścia herców, bardzo, ale to bardzo dobrego czasu pracy na baterii, trzydziestu dwóch gigabajtów RAM, solidnego dysku S S D czy ilości portów takiej konstrukcji, jasno takie urządzenie można pochwalić. Tak sam procesor od Qualcomma na ten moment po prostu potrzebuje czasu. Powiem to trochę inaczej. Tak jak kiedyś wyszedł Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Wyszedł z problemami, ale z czasem wszystko zostało poprawione. Nie oznacza to, że wyszedł to gniot i gra, którą się nie dało grać. No chyba że mówimy o wersji na PlayStation cztery. Dało się grać. Sam ukończyłem tę grę następnego dnia po premierze, ogrywając tytuł na Xbox Series X, ale nie każdy miał tyle szczęścia. I taką analogię widzę ze Snapdragonem X Elite. To, czy będziesz zadowolony z tego procesora, jest już zależne od aplikacji i programów, z jakich na co dzień korzystasz. Potencjał ogromny, wprost proporcjonalnie do czasu wydania procesora, trzymam kciuki. I tymi słowami zakończę dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że udało mi się wszystko wyjaśnić to, co chciałem Wam przekazać z perspektywy użytkownika ARM. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Jeżeli film okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Widzimy się w tym tygodniu jeszcze najpewniej raz. Kłaniam się nisko, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!